Masy Serty, dzisiaj nagrywamy kolejną piosenkę. Zawsze kiedy cię spotkałem, nigdy się nie zakochałem, ale wtedy byłaś piękna. Na imię mam Franklin, na imię mam Ptyś, znam, znam gangsterskie hulanki, napady na banki, czarne kominiarki, kastety i klamki. Walki o życie, niebezpieczne poranki, pamiętam każdą misję. Ściągane długi, kradzione samochody, niewierne żony, poobijane mordy, sądy kolegów, sześć biegów szybkości, nikt nie przewyższa mych umiejętności. Na imię mam Fran, na imię mam Fra, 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 na imię mam Ty, znam gangsterskie hulanki, napady na banki, czarne kominiarki, kastety i klamki, walki o życie, niebezpieczne poranki, pamiętam każdą misję. Ściągane długi, kradzione samochody, niewierne żony, poobijane mordy. Sądy kolegów, sześć biegów szybkości, nikt nie przewyższa mych umiejętności. Zawsze kiedy cię spotkałem, nigdy się nie zakochałem, ale wtedy byłaś piękna. O, to jest dziś kolejna muza. Wbijajcie na kanał i oczywiście dawajcie suba, lajka w górę, żeby było więcej. Uuu.